Gitara jest jednym z najbardziej popularnych instrumentów, jednak mało kto wie na przykład, czym różni się gitara klasyczna od akustycznej, a jeszcze mniej osób słyszało na żywo gitarę klasyczną.
Zasadnicza różnica między gitarą akustyczną a klasyczną jest taka, że gitara akustyczna ma struny metalowe. Wszystkie, natomiast gitara klasyczna ma struny nylonowe i basowe to są struny też metalowe. Stąd nylonowe, że gra się palcami, paznokciami, dokładnie mówiąc, ponieważ na, na gitarze klasycznej gramy tak jak na fortepianie, czyli gramy melodię razem z, z, z akompaniamentem jednocześnie. Na gitarze akustycznej najczęściej gramy same akordy jako akompaniament lub też samą melodię.
Gitara to instrument szczególny, do najgłośniejszych nie należy, lecz nadrabia bogactwem brzmienia i barwą dźwięku. Koi uszy słuchaczy w lirycznych utworach i zadziwia surowością na przykład w hiszpańskich melodiach. Jak w tej wykonaniu między innymi Krzysztofa Pełecha, który należy do elity gitarzystów klasycznych na świecie.
Krzysztof Pełech jest przede wszystkim znany z zamiłowania do muzyki latynoamerykańskiej, którą gra znakomicie. Nagrał wiele płyt z wykonawcami właśnie z Ameryki Południowej. Był zapraszany do takich sesji muzycznych. Do tego koncertuje cały czas czynnie. Przed naszym festiwalem będzie miał koncerty w Niemczech, później jedzie do Indii, także jest bardzo roz, rozchwytywany. Gra, gra też kameralistykę, róż, różne duety, ale przede wszystkim jest to muzyka dosyć łatwa w odbiorze, ponieważ wydaje mi się, że z muzyki klasycz, muzyka klasyczna na, na gitarze nie jest aż tak łatwo dos, dostępna, jednak już latynoamerykańska dużo bardziej. Stąd też pomysł na to, żeby w festiwalu każdy musiał zagrać chociaż jeden utwór latynoamerykański.
To właśnie tego muzyka między innymi będzie można posłuchać na żywo podczas pierwszego festiwalu gitarowego, który odbędzie się dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego kwietnia w Osadzie Karbówko. Organizatorem dwudniowego festiwalu jest Publiczna Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Golubiu Dobrzyniu, Osada Karbówko i Starostwo Powiatowe w Golubiu Dobrzyniu.
Szkoła muzyczna cieszy się ogromną popularnością, a największym zainteresowaniem gitara. Stąd też pomysł zorganizowania festiwalu gitarowego, podczas którego młodzi gitarzyści będą mieli szansę sprawdzić swoje umiejętności oraz porównać je do swoich kolegów i koleżanek z całego województwa i nie tylko, ponieważ mamy zgłoszenia nawet z Mławy czy z Sierpca. Zależało nam również, aby pokazać uczniom, jak grają zawodowi, zawodowi muzycy, zawodowi gitarzyści.
Udało nam się zaprosić na festiwal Krzysztofa Poecha, jednego z najlepszych polskich gitarzystów klasycznych, który grał recitale w salach koncertowych w Ameryce Południowej, Azji oraz w większości krajów europejskich. A dwudziestego drugiego kwietnia o godzinie siedemnastej zagra recital w osadzie Karbówko na zakończenie festiwalu gitarowego, na które wszystkich serdecznie zapraszam, ponieważ wstęp jest darmowy.
Pierwszego dnia festiwalu dwudziestego pierwszego kwietnia o godzinie siedemnastej zagra Mateusz Kurek, nauczyciel w filii Golubskiej Szkoły Muzycznej, któremu będzie towarzyszył Tico na instrumentach perkusyjnych.
Oczywiście wszystko to było możliwe dzięki życzliwości naszych licznych sponsorów, których chciałbym serdecznie podziękować za ich zaangażowanie i hojność. Przede wszystkim panu staroście Andrzejowi Okrucińskiemu, panu Witoldowi Karbowskiemu, właścicielowi osady Karbówko, panu Romanowi, Romanowi Rybackiemu, właścicielowi firmy Wiktor jedenaście, panu Mariuszowi Stępskiemu, właścicielowi firmy A D A Plus, panu Tomaszowi Bruździe, właścicielowi firmy T D Agro, panu Jackowi Pakulskiemu, właścicielowi firmy Eurogaz oraz panu Mirosławowi Kaczorowskiemu, właścicielowi firmy Interton, który ufundował nagrodę specjalną wysokiej klasy gitarę klasyczną.
Na festiwal gitarowy zgłosiło się ponad czterdziestu uczestników. Organizatorzy zapraszają nie tylko na koncerty, ale także na przesłuchania młodych gitarzystów, które będą trwały przez dwa dni od wczesnych godzin przedpołudniowych. Wśród nich można będzie usłyszeć także uczniów Publicznej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Golubiu Dobrzyniu. Zapraszamy! Pierwszy festiwal gitarowy w dniach dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego kwietnia w Osadzie Karbówko. Na kolejne wydarzenie muzyczne tego miesiąca w powiecie golubsko-dobrzyńskim zapraszamy do Kowalewa Pomorskiego. dwudziestego siódmego kwietnia w Domu Kultury odbędzie się pierwszy konkurs wiolonczelowo-kontrabasowy.
Dzień dobry Państwu. Chciałbym zaprosić wszystkich chętnych, którzy chcieliby posłuchać muzyki granej na wiolonczelach, na kontrabasach, na pierwszy konkurs wiolonczelowo-kontrabasowy, który odbędzie się w Kowalewie Pomorskim. Jest to nasz pierwszy konkurs ogólnopolski. Zapraszamy uczniów szkół muzycznych pierwszego stopnia z całej Polski. Jest ograniczona ilość uczestników. Mamy nadzieję, że, że lista ta się szybko nam zapełni. Już zaczęła się nam zapełniać.
Uczestników oceniać będzie profesjonalna i prestiżowa komisja, której przewodniczącą będzie profesor doktor habilitowana Joanna Krępeć-Kaczor.
Wielokrotna laureatka konkursów krajowych i międzynarodowych, solistka Orkiestry Symfonicznej Filharmonii Pomorskiej.
Również w komisji będzie pani profesor Renata Marzec. Co jest ważne, nasz konkurs będą oceniać wszyscy nauczyciele biorących udział uczestników. Nie jest to wyłącznie komisja wybrana z trzech czy czterech jurorów, jak to zwykle bywa, będą oceniać wszyscy, wszyscy nauczyciele.
Organizatorem konkursu jest Kowalewska Filia Publicznej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Golubiu-Dobrzyniu, Starostwo Powiatowe w Golubiu-Dobrzyniu oraz Stowarzyszenie Miłośników Kultury w Kowalewie Pomorskim. Konkurs wiolonczelowo-kontrabasowy to bardzo ważne wydarzenie muzyczne dla powiatu i regionu.
Konkurs wiolonczelowo-kontrabasowy, który odbędzie się dwudziestego siódmego kwietnia, rozpoczynamy o godzinie dziesiątej koncertem przewodniczącej komisji, która zgodziła się zagrać krótki utwór inaugurujący ten konkurs. Cały konkurs ma za zadanie promocję młodych instrumentalistów, przede wszystkim oczywiście wiolonczelistów i kontrabasistów. Jest to promocja tych instrumentalistów z całej Polski. Jest to promocja przede wszystkim również naszego regionu. Chcemy, aby to wydarzenie na stałe się wpisało w kalendarz wydarzeń kulturalnych tego powiatu.
Zapraszamy. Pierwszy konkurs wiolonczelowo-kontrabasowy dwudziestego siódmego kwietnia, Dom Kultury w Kowalewie Pomorskim.